Dzień dobry Państwu. Dzisiaj oczywiście w ramach walki ze wszechogarniającą nas masowością chciałbym porozmawiać o książce, którą uważam za dobrze napisany kryminał. No nie jest to, myślę, jakiś wzór kryminału, jakiś, nie wiem, perfekcyjny przykład, tak jak podaje się Decameron Boccacia, czy dokładnie chodzi o nowelę tego zbioru opowiadań jak Sokół, że to jest wzorowa tam jakaś nowela o jakiejś tam nazwie, klasyczny przykład. Nie, chodzi mi o dobrze napisany kryminał, a dokładnie o Mord w Tarsis pana Johna Maddoxa Robertsa, autora zresztą też wielu innych powieści, między innymi historycznych, też o wątku kryminalnym oraz między innymi dobrych pozycji o Conanie. I chciałbym powiedzieć, że jest to książka oczywiście, w której akcja się dzieje w fantastycznym świecie, mieście o nazwie Tarsis, no już podupadłym, dobre lata to miasto ma dawno za sobą, ale fabuła nie jest trywialna, jest skonstruowana ciekawie, autor ma bardzo interesujące pomysły na rozwiązanie akcji i żeby było śmiesznie, nie ma ani jednej nudnej strony. No jest to dobry pisarz, trzeba przyznać. I takich właśnie kryminałów bym sobie życzył, mimo że powiem szczerze, sam nie jestem jakimś strasznym fanem powieści kryminalnych. Niemniej jednak dobrze napisanym kryminałem nie pogardzę, albowiem gwarantują one dobrą rozrywkę dla umysłu, nie tylko w postaci przeżuwania czasu i przeżuwania tekstu, który się czyta we własnym mózgu, ale także ćwiczenia mózgu, co i jak i dlaczego jest możliwe oraz co i jak i dlaczego nie jest możliwe w takim układzie zdarzeń. Więc polecam Mord w Tarsis i podobne inne kryminały pana Johna Maddoxa Robertsa. To tak dla rozluzowania. Niby kryminały wydają się książkami dla masowej publiki. Jest to po części prawda, ale jak widać nie zawsze. Nie wszystkie z nich są masowe, ponieważ czytanie niektórych z nich jest bardziej wymagające. Miłego wieczoru, dobrej nocy.